Dzień dobry, nazywam się Iza Wilczewska i jestem aktorką Białostockiego Teatru Lalek. Teraz znajdujemy się w Piwnicy Lalek. To jest takie muzeum, gdzie można znaleźć lalki, które nie grają już w spektaklach i można powiedzieć, że są na emeryturze. W tej piwnicy lalek znajdziemy lalki z wielu spektakli, z wielu, wielu lat. Można tu obejrzeć różne rodzaje lalek. Na przykład kukły, jawajki, pacynki, maski, lalki stolikowe i różne inne. Nasz Białostocki Teatr Lalek jest wyjątkowy, ponieważ do każdego spektaklu robione są oddzielne lalki. Mamy w Białostockim Teatrze Lalek pracownię, gdzie panie i panowie do każdego spektaklu wykonują lalki. I to nie jest tak, że jeśli lalka gra w jednym spektaklu, to może też zagrać w drugim. Każdy spektakl ma oddzielne projekty, dekoracje i oddzielne lalki. Wyjątkowe jest również to, że lalki są dopasowane do aktora. Dokładnie tak samo jak na przykład buty są dopasowane do stopy człowieka. Czyli na przykład, jeśli ja mam mniejszą dłoń, a mój kolega ma większą dłoń, to nawet jeśli nasze lalki wyglądałyby tak samo, to będą się różnić. Moja będzie mniejsza.
Teraz trzymam w rękach lalki z różnych spektakli. W Białostockim Teatrze Lalek mamy spektakle dla dzieci i dla dorosłych. To jest lalka ze spektaklu pod tytułem Sklepy cynamonowe. Reżyserem tego spektaklu był Frank Zenle. W Białostockim Teatrze Lalek bardzo często współpracujemy z reżyserami z zagranicy. Wtedy próby są bardzo ciekawe, ponieważ są w języku angielskim. Dlatego też aktorzy muszą mieć dużo różnych umiejętności, na przykład dobrze znać obce języki. To jest bardzo wyjątkowa lalka. Jest wykonana ze specjalnej masy i żeby nią ruszać, wystarczy chwycić ją tutaj od środka za specjalną poprzeczkę. W spektaklu Sklepy cynamonowe to była lalka ojca i występowała ona w kilku rozmiarach. Ta głowa była największa. W drugiej ręce trzymam lalkę, którą grałam w spektaklu Kopciuszek. Jest to zła siostra Kopciuszka. Jest to lalka stolikowa, którą trzyma się w jednej ręce, trzymając dwa palce za jeden haczyk i jeden najmniejszy palec za drugi haczyk. Drugą ręką ruszałam rękoma lalki. Ta lalka była wyjątkowa, ponieważ w trakcie spektaklu zmienialiśmy jej ubranie. Pod spodem, pod tą różową sukienką ma piżamkę.
Cała lalka jest wykonana z różnych materiałów. Głowa wykonana jest z butafory. Butafora to jest papier, który utwardzony jest klejem. Takim klejem, jak przykleja się tapety. Potem się to maluje, przykleja się włosy i wychodzi taka lalka. Ręce i nogi lalki zrobione są z drewna, a brzuch z gąbki. Tutaj trzymam też głowę małpy ze spektaklu pod tytułem Księga Dżungli. I ta lalka cała wykonana jest z gąbki. Tylko oczy zrobione są ze szkła. Jest to taki rodzaj lalki, który nazywa się pyskówka albo mapet. Wystarczy do środka lalki wsadzić rękę i lalka zaczyna mówić razem z nami. Jeśli chcecie zobaczyć wszystkie lalki, które mamy w teatrze, zapraszam Was bardzo serdecznie do Białostockiego Teatru Lalek, do Piwnicy Lalek. Obiecuję, że będziecie zachwyceni.